Wyczucie konwencji, stylu.
Bo jest to muzyka niebanalna.
Wieczór szczególny? Tak, wieczór szczególny, bo jest to pomysł, który chodzi za mną już od wielu, wielu lat. Wiadomo, nie zawsze okoliczności do tego sprzyjają, ale w końcu przyszedł czas na to, żeby to zrobić, zaprezentować piosenki, głównie piosenki z moją muzyką, bo teksty są różnych autorów, choć nie ukrywam, że parę piosenek też jest i z moimi tekstami. W zasadzie piosenki to może złe słowo. Songi z moich ponad 25 lat pracy teatralnej. Pojawiają się teksty Federica Garcii Lorki, Tadeusza Boya-Żeleńskiego, Asii Łamtiuginy, pojawiają się teksty Zbigniewa Głowackiego, Wojciecha Szelachowskiego, no i jeszcze paru innych tutaj. Trochę za długo by wymieniać.
Kiedy o świcie witasz dzionek, to wszystko proste się wydaje. Radośnie śpiewa ci skowronek lub słowik, jeśli jest to w raju.
Ta muzyka jest po prostu piękna. Ma niesamowity klimat. Bogdan cudownie wyczuwa sytuacje, jakie są na scenie. Doskonale czuje poezję, co jest niezmiernie istotne, bo nie każdy kompozytor potrafi napisać muzykę do poezji. Ale Bogdana muzyka jest również bardzo, bardzo teatralna.
Najistotniejszą rzeczą jest znalezienie klucza. Klucza, odczytanie idei, odczytanie, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. A piosenka, która się pojawia w spektaklu, ma jeszcze dodatkowe znaczenie, bo najczęściej, szczególnie w moim wydaniu, komentuje albo dopełnia teksty dramatyczne, które się dzieją w sztuce.
Zapadasz w sen, na pewno jutro wstanie dzień, dzień.
Nocą ciągle w berka gra, więc noc jest cieniem, cieniem dnia.
Nie jest to muzyka formalna, tylko muzyka, w której jest zawarta jakaś dusza, jakaś emocja, jakieś wrażenia. Także ona jest głęboka. To jest bardzo ważne, jeżeli kompozytor czuje sztukę i czuje te pierwiastki emocjonalne, pierwiastki psychologiczne, konwencje, styl. Wtedy muzyka jest pełna i muzyka jest dopełnieniem spektaklu.
Jest to muzyka różnorodna. Jest to muzyka taka, gdzie pełna liryzmu, pełna refleksji, a zarazem żartobliwa, wesoła, w zależności od tematu, do jakiego jest skomponowana.
Moich tajemnic nie zna nikt, choć każdy by je poznać chciał.
Współpracujemy z wieloma kompozytorami. W każdym przedstawieniu właściwie muzykę tworzy inny kompozytor, ale Bogdan zdecydowanie prowadzi tutaj. W tym, gdybyśmy robili jakiś ranking, jeśli chodzi o jakąś ilość kompozycji, zdecydowanie jest naszym teatralnym, najbardziej bogatym w twórczość kompozytorską człowiekiem.
My wręcz czekamy na tę muzykę, nie możemy się doczekać następnej realizacji, bo Bogdan Szczepański jest moim zdaniem wybitnym kompozytorem teatralnym.
Cieszymy się, że możemy z nim pracować, ponieważ jest tak wybitnym, już chyba można użyć tego słowa, wybitnym kompozytorem teatralnym, laureatem wielu nagród na różnych festiwalach teatralnych. Dlatego jeśli tworzy muzykę do naszego przedstawienia, jesteśmy spokojni, bo gwarantuje to sukces. A jeśli nawet nie zawsze przyjeżdżamy z nagrodą, to na pewno muzyka jest bardzo, bardzo komplementowana.
Napisać to jest bardzo łatwo. To jest dokładnie tak jak z pisaniem listu. Jak już się pisze, to jest szybko. To trwa błyskawicznie. Natomiast właśnie znalezienie klucza i obmyślenie tej idei, obmyślenie tego wszystkiego, co powinno być, żeby to miało ręce i nogi, żeby ta konstrukcja muzyczna nie zawaliła się, nie rozleciała się.
I miała jakiś swój sens, jakąś logiczną całość. Musimy rozgraniczyć, czy w obrębie jednego spektaklu, czy tam powiedzmy jednego filmu, czy na przestrzeni różnych, przy realizacji różnych filmów, różnych spektakli, różnych. Bo jeśli chodzi o jeden tekst dramatyczny, jeden film, jeden spektakl, gdzieś ta ciągłość, nazwijmy to, ten leitmotiv powinien być. On jednak w jakiś sposób spaja. Zresztą proszę zwrócić uwagę, że chyba najbardziej kiepskimi filmami i filmami, które najsłabiej zapadają w pamięć, są te, w których muzyka, jeśli rozmawiamy o muzyce, jest taką zbieranką różni wykonawcy, różne style muzyczne. Oczywiście pisząc, korzysta się też z różnorodnej stylistyki. Czasami się pojawi coś zainspirowane Bachem, czy wręcz dosłowne cytaty, dajmy na to Bacha. Czasami się pojawiają jakieś elementy punk rocka czy innych gatunków muzycznych, ale gdzieś powinna być ta klamra, ten taki wspólny mianownik, który tą muzykę połączy. Jeśli jego nie ma, to rzeczywiście to szkoda sobie zawracać głowę rozmowami z kompozytorem, to po prostu lepiej pójść do sklepu muzycznego, kupić 10 płyt różnych wykonawców i sobie zrobić jakiś miks, jakiś montaż. Natomiast to nie znaczy, że jeśli w jednej realizacji będę się inspirował muzyką Piotra Czajkowskiego, od chociażby, i będzie to bardzo symfoniczna, bardzo romantyczna muzyka, to wcale nie znaczy, że w innej realizacji nie będą to inspiracje Jimi Hendrixem czy Led Zeppelin.
Ja grałem w bardzo wielu sztukach Bogdana Szczepańskiego i to właściwie on powinien się wypowiedzieć, <laughs> która jest jego zdaniem najlepsza. Ja tylko mogę powiedzieć, że jak w 2000 roku przyszedłem do Teatru Lalki i Aktora, to grałem Krawca Niteczkę, to była główna postać i Bogdan Szczepański napisał mi tam, o ile pamiętam, 5 piosenek. I do dzisiaj sobie podśpiewuję, bo to po prostu piękna muzyka.
Nie odpowiem na to pytanie, bo takich przedstawień było bardzo dużo. Takich przedstawień było naprawdę, naprawdę dużo. Oczywiście są spektakle, są przedstawienia takie, które... O!
Tak się dzieją i tak się tworzą. Ale dużo jest właśnie takich spektakli, przy których to trwa miesiącami, a nawet i dłużej. Każdy się wiąże z jakimiś wspomnieniami, z jakimiś zdarzeniami, z jakimiś sytuacjami i jestem do nich przywiązany bardzo mocno. Nie wstydzę się żadnej z piosenek, żadnego z utworów, które napisałem, które zrobiłem.
Życzymy Bogdanowi, ja życzę, żeby miał mnóstwo pomysłów na dalsze kompozycje, żeby ta jego muzyka była tak wspaniała, jak jest, a nawet jeszcze bardziej. Wielu wspaniałych nagród na różnego rodzaju festiwalach, a przede wszystkim, co jest chyba najważniejsze, życzę mu, aby ta jego muzyka wywoływała wzruszenie i dawała radość ludziom, bo to jest najistotniejsze w takim tworzeniu.
Tych marzeń jest tak wiele, natomiast zaczynam mieć taką komfortową sytuację, że nie wiem, może opatrzność nade mną w jakiś tam sposób czuwa, że coraz częściej te marzenia się spełniają i zaczynam pisać coraz częściej do takich tekstów, które naprawdę są gdzieś tam mi w sercu i funkcjonują i gdzieś od lat marzyłem o tym, żeby do nich zrobić muzykę, żeby je zrealizować.
A może jednak warto odlecieć do nieba? O tak, a ja mam marzenia, ja mam pragnienia. Patrzę, jak dookoła świat się zmienia. Mam marzenia, mam pragnienia. Patrzę wokół.